Nie, czemu jestem taki nieogarnięty?
W szybkim skrócie, Kuba wczoraj rozładował akumulator, ale dzisiaj rano przyjechał już załadowanym, ale dzisiaj znowu zostawił światło włączone i teraz musi odpinać akumulator i brać go z powrotem.
Do domu. Autobusem.
Autobusem. Jest to z nami Płoszaj.
O!
Płoszaj też jest wkurwiona na Obałka, bo myślała, że se pojedzie.
Nie wiem, po prostu śmiać mi się chce.
I tak Obałek będzie sobie teraz szedł.
Pięknie! Wow! I ta kanapka albo coś. Czekaj.
I ten worek, no najlepiej. Wyglądasz jak rasowy menel, kurwa. Teraz jak ktoś się spyta, czy kurwa znalazłeś ten akumulator na handel?
Zamknąłem samochód.
Nie, nie zamykaj. Połóż to na dachu.
Kurwa mać!
I tak Kuba teraz będzie jechał w chatę. Uśmiechnij się do kamery. <laughs> Po przerwie wrócimy, jak będzie wchodził na przystanek autobusowy.